Ja bardzo długo znam Szymona Hołownię i wiem doskonale, jaki to jest człowiek. To jest człowiek dialogu, który gotowy jest do tego, aby rozmawiać z jedną i drugą stroną sceny politycznej. Już trochę o tym powiedzieliśmy, że Polska w tej chwili jest podzielona równo na pół. Jedni drugim ręki nie chcą podać i nie chcą rozmawiać. A my jesteśmy teraz w takiej sytuacji, w której to partia, znaczy koalicja rządząca będzie miała prezydenta, z którym musi współpracować w najważniejszych sprawach. Tam nie było żadnych negocjacji, tam była rozmowa o bardzo ważnych sprawach dla Polski, o współpracy z prezydentem, chociażby w sprawie Ukrainy. Karol Nawrocki jeszcze jako kandydat na prezydenta podpisywał różnego rodzaju dokumenty, które miałyby sugerować, że no dla niego Ukraina nie jest tak ważna jak prezydent Duda, więc to jest po prostu szalenie istotne. Wyborcy zdecydują. To my potrafimy rozmawiać zarówno z wyborcami PiSu, jak i Platformy Obywatelskiej. Szymon Hołownia ma głębokie doświadczenie rozmów w trakcie kampanii z Polakami, którzy przychodzili do niego i opowiadali mu o swoich lękach i frustracjach.
To jest jeden wymiar, absolutnie, ale jest też.
I on nie przestanie rozmawiać z nikim z jednej i drugiej strony politycznej i uważam, że powinniśmy być wdzięczni, że mamy polityka, który nie ma żadnego problemu, żeby wyciągnąć rękę do jednej i drugiej sceny politycznej i rozmawiać o najważniejszych sprawach. Jesteśmy Polską 2050, dlatego nie zapisujemy się ani do PiSu, ani do Platformy. A mogę panu powiedzieć jedno, że wśród działaczy Polski 2050 połączyło nas jedno. Nie chcemy być PiS-em i nie chcemy.